Zawsze się interesowałem historią Polski, a tym bardziej początek roku 80. Wtedy jeszcze pracowałem w hucie. Gdy przyszedł sierpień, włączyłem się czynnie do ruchu Solidarności. No i już praktycznie od września pozostałem w związku zawodowym. To moje takie zaangażowanie pochodziło praktycznie z wychowania w domu. U nas zawsze mówiło się o historii, rodzina katolicka i wychowanie też w duchu katolickim.
Zajmował się działalnością taką kronikarską. Podczas prowadzenia stanu wojennego był przywódcą strajku w Hucie Ostrowiec, za co został skazany na więzienie i w więzieniu pisał pamiętnik.
To był zeszyt około 100-kartkowy i każdy dzień notowałem, co się działo. Oczywiście zdając sobie sprawę, że to jest czytane, więc to było pisane tak trochę językiem enigmatycznym. Znaczy zaznaczałem charakterystycznie jakieś daty lub wydarzenia, na przykład ilość podawana oficjalnie internowanych, ile puszczono. Pewne rzeczy były tak zapisane, że ja tylko wiedziałem, o co chodzi. Gdyśmy się tutaj zaczęli w latach już 90. skupiać nad tym, co jeszcze zostało z tamtych lat, na mój apel, nie tylko mój, wielu kolegów swoje te zapiski, czy też pamiątki z tamtego okresu przynieśli tutaj, żeby to w teczkach zostało. Część została zarchiwizowana. Z tych materiałów skorzystało m.in. Archiwum Państwowe w Kielcach przy rozmaitych rocznicach państwowych. Dwie czy trzy osoby, z tego co pamiętam, napisało prace magisterskie. Były to organizowane w Ostrowcu i w województwie świętokrzyskim konkursy wiedzy o stanie wojennym i okresie Solidarności, więc wiele osób z tych materiałów korzystało. Także to nie służy tylko nam. Każdy zainteresowany historią tamtego okresu i nie tylko, proszę bardzo, jak się do nas zwraca, to udostępniamy.
Jurek jest takim filarem w Ostrowcu, jeżeli chodzi o upamiętnienie, o działalność, ale także o przypominanie wydarzeń i ludzi z lat 80.
Po 2000 roku była zorganizowana pierwsza w naszym regionie konferencja na temat stanu wojennego. Była to konferencja międzynarodowa i od tamtej pory, kiedy już wkroczyliśmy na taki temat jak konkursy dla młodzieży, nastąpiła taka cykliczna przy 13 grudnia, w ogóle w grudniu, spotkanie w szkołach z młodzieżą. Pomimo że tutaj był strajk, jeden z największych strajków w Świętokrzyskim w tamtym okresie, wiedza tego młodego pokolenia na ten temat jest zerowa. Co ciekawe, mając jeszcze dziadków, ojców, te dzieci nic nie wiedzą na ten temat.
Nie tylko samego strajku, ale potem tego okresu po stanie wojennym, tych tak zwanych ciemnych chmur nad Polską, młodzież współczesna w ogóle nie zna. Nie znając przeszłości, jak można rozmawiać o przyszłości? Dlatego staramy się na różne sposoby, żeby chociaż ta szczątkowa wiedza została. Mało tego, opisując czy rozmawiając z młodzieżą, że nie taki diabeł straszny, że trzeba czasami powiedzieć swoje ego, prawda? A nie być takim no, klakierem tego, co przyleci z internetu, czy też w telewizji, czy też w mediach powiedzą. Trzeba trochę myśleć.